Rozmawialiśmy z GIS-em między innymi o elektronicznej karcie szczepień i nad taką Centrum e-Zdrowia będzie pracowało. I to jest jedna z rzeczy, natomiast
Kiedy ona może być gotowa? Jaki to jest odstęp czasowy?
nie pokuszę się o powiedzenie dzisiaj kiedy, bo jest mnóstwo zaległości w Centrum e-Zdrowia po PiSie i staram się z nich wychodzić. Natomiast to, co robimy, w maju wysłaliśmy wspólnie z Ministerstwem Edukacji i Ministerstwem Pracy Rodziny do wszystkich rodziców, do żłobków, przedszkoli, do szkół informacje o szczepieniach. Jednocześnie ja wysłałam do wszystkich kierowników podmiotów leczniczych taką prośbę o to, żeby zainteresowali się szczepieniami, żeby przeprowadzili dodatkowe szczepienia, żeby przeprowadzili akcje informacyjne. Będziemy informować, przygotowujemy akcje promocyjne. Naprawdę bardzo trudno jest odwracać pewien trend po czasach, kiedy prezydent kraju mówi, że on z igłą, to tak niekoniecznie. Mamy tutaj pewien problem. On oczywiście nie dotyczy tylko Polski, ale uwaga, ja skontaktowałam się z panią konsultant do spraw epidemiologii, panią profesor Paradowską-Stankiewicz. I pani profesor przygotowała takie wyjaśnienie, notatkę. Nie można powiedzieć, że Polska straciła tę populacyjną odporność. Ze względu na zróżnicowanie poziomu szczepień w różnych województwach rzeczywiście jest tak, że w pewnych województwach występują ogniska odry.
Gdzie jest najgorzej?
Natomiast znaczy nie chcę nikogo stygmatyzować. Mieliśmy od początku roku do 15 lipca ponad 220 zachorowań na odrę, z czego około setki to było województwo mazowieckie, ponad 70 województwo dolnośląskie.
I dlaczego tak akurat to się rozkłada?
Pracujemy,
Jakie są wnioski, jakie są tezy w tej sprawie?
staramy się teraz, szczególnie tam, gdzie mamy mało szczepień, pracować.
Czyli to oznacza, że na Mazowszu jest mało szczepień na odrę?
Mazowsze to jest... Znaczy nie, że jest mało szczepień, tylko że nie mamy tutaj tej odporności populacyjnej, ale proszę pamiętać, że Mazowsze to Warszawa, Mazowsze to jest to województwo, do którego najwięcej przyjeżdża osób także z zagranicy.
Ale nie ma jej dlatego, że mniej jest szczepionek.
I to też ma wpływ oczywiście na to, że ten poziom wyszczepienia, bo choćby czasowo, ale mieszkają tutaj różni ludzie z innych państw też, którzy niekoniecznie nie zawsze są zaszczepieni. Pracujemy nad tym, mamy...
Czyli raczej przekonywanie niż mandaty, bo w tej chwili funkcjonuje system grzywien za niestosowanie się do obowiązku szczepień.
I on jest niewydolny.
On jest niewydolny.
Tak, i oczywiście gdybym miała rekomendować, to wolę mandat niż grzywnę, ale uwaga,
Kilkaset złotych mandatu kogoś przekona do zaszczepienia dziecka?
uwaga, w ostateczności i po wyczerpaniu całego szeregu Innych instrumentów, które mamy. Przede wszystkim edukacja, przekonywanie ludzi. Naprawdę rodzice, którzy nie szczepią dzieci, nie zawsze są antyszczepionkowcami. Wynika to często z bardzo różnych powodów, czasem z niewiedzy, z czasem zagubienia w świecie fake newsowym. I to jest nasze zadanie. Zadanie
Ale w tej chwili realia są takie, rozumiem, że trudno dotrzeć do tych rodziców, bo nie ma wykazu tych elektronicznego wykazu, który pozwoliłby kliknąć, wejść do tego wykazu i sprawdzić, kto pod jakim adresem mieszkający jest osobą, do której ktoś powinien pójść i z nią porozmawiać.
tak, zdecydowanie jest to utrudnione, dlatego ta elektroniczna karta szczepień, ale jestem przed rozmowami z CEZ-em, więc nie powiem pani kiedy.
A nie powinno być tak, że rodzice, którzy posyłają swoje dzieci do szkoły, do przedszkola, do żłobka, w publicznych placówkach powinni się legitymować książeczką szczepień?
Znaczy, absolutnie tak.
Nie uważa pani, że to jest dobry pomysł?
W mojej ocenie no ta nasza wolność zdecydowanie kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. I jeśli jesteśmy zagrożeniem dla innych, no to żyjemy w określonym społeczeństwie, w określonym środowisku i oczywiście powinniśmy być odpowiedzialni. Jeśli nie jesteśmy, no to państwo jest także od tego, żeby szukać instrumentów, które najpierw edukują, później motywują, a być może na końcu także karzą, jeśli ktoś nie przestrzega tych zasad.
Tylko taka decyzja o ewentualnym okazywaniu książeczki szczepień w szkole, w przedszkolu, w żłobku, to musi być decyzja rządowa po prostu. Czy pani rozmawiała z ministrą edukacji w tej sprawie? Czy toczą się wokół tego jakieś konsultacje? Bo za chwilę będziemy na progu roku szkolnego.
Pani redaktor, w tej chwili koncentrujemy, ja też chciałabym odczarować trochę tę odrę. Naprawdę nie jest tak, że straciliśmy tę zbiorowiskową odporność. Rozmawiałam z moimi ekspertami. To nie jest tak. Musimy wykonać pracę informacyjną i edukacyjną. W tej chwili z panią ministrą Nowacką koncentrujemy się na tym, żeby szczepienia przeciwko HPV, ponieważ naprawdę w Polsce umierają kobiety na raka szyjki macicy, choć w cywilizowanych krajach już to się nie dzieje, ponieważ mamy szczepionkę HPV od ubiegłego roku, natomiast poprzednicy nie zrobili nic, żeby tę szczepionkę wypromować i nad tym się teraz koncentrujemy i od października, od września jest akcja informacyjna w szkołach dla rodziców. Od października szczepimy dzieci na HPV, przeciwko wirusowi HPV.